Po koncercie porozmawialiśmy z Jackiem Rybczyńskim, kapelmistrzem orkiestry.
Postanowiliśmy w tym roku jesienią zagrać troszkę kilka utworów bardziej, nazwijmy to, poważnych, bo było i bolero, i miks utworów klasycznych. Troszeczkę marszy, troszkę dziewczyny potańczyły. Po publiczności można sądzić, że się podobało. Tak naprawdę zrobiliśmy na 14 utworów tutaj, dzisiaj graliśmy 10 nowych, zupełnie nowych, nigdy jeszcze nie granych. Udało się zaprosić do orkiestry dwóch solistów, pan Rafał Sekulak i pan Janusz Czachor. Pan Rafał Sekulak już z nami kiedyś śpiewał, także znamy się, orkiestra go zna, on zna orkiestrę. Natomiast pan Janusz Czachor jest to mój przyjaciel sprzed wielu lat ze szkoły średniej, skrzypek, lutnik, budowniczy instrumentów, doskonale improwizujący człowiek i postanowiliśmy stworzyć coś razem.
Sala WOK-u pękała w szwach, dla wielu osób zabrakło miejsca, trzeba było dostawiać dodatkowe krzesła.
Trudno powiedzieć komuś, że nie może wejść, ponieważ zabrakło dla niego miejsca. Orkiestra cieszy się dużą popularnością, ludzie chcą jej posłuchać. No i w momencie, kiedy przychodzą to osoby starsze, no trudno, żeby półtorej godziny koncert spędzały stojąc.
A koncert prowadził dla Was.